Witam serdecznie, z tej strony Mirosław Zelent, a to jest wideo na temat słynnego matematycznego ciągu nazywanego ciągiem Fibonacciego. Nie byłoby w tej serii liczb nic nadzwyczajnego, jednak pojawiają się one niemal wszędzie wokół nas. W przyrodzie, w anatomii ludzkiego ciała, architekturze, inżynierii i sztuce, muzyce, fizyce, mistycyzmie, matematyce, słowem wszędzie. Ponieważ bardzo szanuję Twój czas, to pomińmy gadanie i przejdźmy od razu do konkretów. Ciąg Fibonacciego. Cóż to takiego? Leonardo Fibonacci to włoski matematyk z przełomu XII i XIII wieku, który podał wzór określający kolejne wyrazy tego ciągu matematycznego. Otóż pierwsze dwa wyrazy są równe 1, choć czasem podaje się je jako 0 i 1, a każdy następny wyraz powstaje jako suma dwóch poprzednich, czyli 1 plus 1 to 2, 1 plus 2 to 3, 2 plus 3 równa się 5, 3 plus 5 8 i tak dalej. Zgodnie z tą zasadą powstają kolejne wyrazy ciągu aż w nieskończoność. Wyrazy tego ciągu nazywane są liczbami Fibonacciego, a sam ciąg posiada kilka wyjątkowych właściwości, o czym opowiem już za chwilę. Co ciekawe, kiedy podzielimy przez siebie dowolne dwa kolejne wyrazy ciągu Fibonacciego, to stosunek tych liczb będzie równy zawsze tej samej liczbie równej w przybliżeniu 1,618. Im większe wyrazy ciągu podzielimy, tym dokładniejsze przybliżenie tej liczby uzyskamy. Liczba ta nazywana jest liczbą złotą, oznaczamy ją grecką literą phi. Ten stosunek 1,618 określa się też czasami mianem złotego podziału albo boskiej proporcji. I nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, jednak ta liczba phi oraz wyrazy ciągu Fibonacciego pojawiają się niemal wszędzie w rzeczywistości, która nas otacza. Zanim opowiem, gdzie w naturze można spotkać złoty podział i liczby Fibonacciego, to musimy jeszcze zdefiniować tak zwaną złotą spiralę, czyli graficzną interpretację ciągu Fibonacciego. Otóż dwa pierwsze wyrazy to 1 i 1. Narysujmy je na płaszczyźnie jako dwa kwadraty o wymiarach jedna jednostka na jedna jednostka. Kolejny wyraz ciągu ma wartość 2, czyli kwadrat dwie jednostki na dwie jednostki, przyklejamy go do dłuższej krawędzi. Kolejny wyraz to 3, kwadrat 3 na 3, przyklejony do dłuższej krawędzi. Potem jest 5, potem jest 8, 13, 21, 34. Zwróć uwagę, że stosunek długości odpowiednich boków wynosi phi i staje się coraz dokładniejszy przy zwiększaniu się liczb. I teraz złotą spiralę uzyskamy poprzez wpisanie jej w miejscach styczności odcinków o proporcji phi. Spirala zachowująca te proporcje to właśnie tak zwana złota spirala, której kształt geometryczny opisują liczby Fibonacciego i złota proporcja.
Czy zdarzyło Ci się kiedyś przyjrzeć ilości płatków w różnych kwiatach? Dlaczego w przytłaczającej większości kwiaty mają liczbę płatków, która za każdym razem jest liczbą Fibonacciego? Jeden płatek to 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34. Optymalnie rozwinięty kwiat bez deformacji czy mutacji zawsze powinien mieć liczbę płatków będącą właśnie liczbą Fibonacciego. Dlatego tak ciężko jest znaleźć czterolistną koniczynę, a nie trzylistną. I nie chodzi tu tylko o liczbę płatków. Cały proces wzrostu rośliny odbywa się według złotej proporcji. Zobacz liczbę gałęzi oraz liści na poszczególnych poziomach rozwoju rośliny. To wszystko są liczby Fibonacciego, podobnie w drzewach. A co ze złotą spiralą? Odnajdziesz ją bez większego problemu w zdecydowanej większości roślin. W słonecznikach, szyszkach, stokrotkach, ananasach, różach, brokułach, kalafiorach. Wymieniać można by bez końca. Nawet ilość lewoskrętnych i prawoskrętnych spiral to zawsze wyrazy ciągu Fibonacciego. Wzrost owoców daje przewidywalną matematycznie ilość sekcji w owocach. Banan ma 3 sekcje, jabłko 5, a na przykład grejpfrut 13. Dlaczego rośliny przestrzegają tak ściśle liczb Fibonacciego? Otóż okazuje się, że rozwój taki pozwala maksymalnie wykorzystać dostępne światło, potrzebne przecież do fotosyntezy, jak największej liczbie liści, łodyg czy kwiatów. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy rośliną i właśnie rozwinęliśmy swój pierwszy liść. Gdyby nie zmienić kąta tworzenia kolejnego liścia, to znajdzie się on bezpośrednio nad tym pierwszym i zasłoni mu całe słońce. No to może 180 stopni. Wtedy drugi liść znajdzie się na przeciwległej stronie, co wydaje się idealne, ale niestety trzeci liść znowu znajdzie się bezpośrednio powyżej pierwszego. Gdy spojrzymy na ten problem od strony matematycznej, to okaże się, że żadna całkowita wartość kąta nie uchroni nas przed całkowitym zasłonięciem któregoś liścia. Powinna to być liczba niewymierna. Wciąż jednak pozostaje zagadką, dlaczego akurat natura wybrała liczbę phi i złoty kąt. W przybliżeniu 137,5 stopnia. Liście, łodygi czy kwiaty rozwijają się z tak zwanego merystemu, które jest małym centralnie usytuowanym skupiskiem komórek, a każdy zawiązek nowego organu, zwany primordium, z powodów wymienionych wyżej wyrasta z merystemu pod kątem około 137,5 stopnia w stosunku do zawiązka, który pojawił się wcześniej. Dopełnienie kąta złotego do kąta pełnego wynosi w przybliżeniu 5 ósmych kąta pełnego, albo dokładniej 8 trzynastych, albo jeszcze dokładniej 13 dwudziestych pierwszych i tak dalej, a dokładność zwiększa się zgodnie z wykorzystaniem kolejnych wyrazów ciągu Fibonacciego. Udało mi się zainteresować Ciebie liczbami Fibonacciego? A to dopiero początek, idźmy dalej. Huragany formują się zgodnie ze złotą proporcją. To huragan Sandy, a tutaj huragan Irene. Galaktyki spiralne.
Przyjmijmy, że promień Ziemi to jednostka mająca długość 1. Wówczas odległość od środka Ziemi do środka Księżyca to pierwiastek z phi. Przeciwprostokątna tego trójkąta będzie miała wartość phi. I nasz układ planetarny. Weźmy średnie odległości w milionach kilometrów pomiędzy orbitami planet podane przez NASA. Odległość dla Merkurego przyjmijmy za 1. Wynik średni phi. Możesz się zastanawiać, co to za planeta Ceres w tej tabeli. Otóż jest to planeta karłowata krążąca wewnątrz pasa planetoid pomiędzy orbitami Marsa i Jowisza. Organizmy żywe i złota spirala. Złoty podział i liczbę phi odnajdziemy w proporcjach naszego ciała. Nie u każdego człowieka będą one idealnie zachowane, lecz na pewno bardzo zbliżone. Dokładny złoty podział występuje w przypadku w cudzysłowie idealnego ludzkiego ciała. Stosunek wzrostu człowieka do odległości od stóp do pępka 1618 phi. Stosunek odległości od koniuszków palców do łokci do odległości od łokcia do nadgarstka, też phi. Stosunek odległości od ramion do czubka głowy do odległości od brody do czubka głowy. Od pępka do czubka głowy do odległości ramion od czubka głowy. Od kolana do pępka do odległości od kolana do stopy. Masz dwie ręce, a każda składa się z 5 palców. 8 palców składa się z 3 paliczków, 2 kciuki składają się z 2 paliczków. Stosunki długości palców odpowiadają liczbom Fibonacciego. Długość środkowego palca do małego to też phi. Stosunek długości dwóch przednich zębów do ich wysokości to też phi. Wysokość twarzy do jej szerokości. Odległość od brwi do ust do długości nosa. Wysokość twarzy do odległości od brwi do podbródka.
Szerokość ust do szerokości podstawy nosa. To też phi. Wygląd człowieka, którego twarz zachowuje najbardziej dokładnie wartość phi, został najwyżej oceniony przez grupę ankietowanych przedstawicieli płci przeciwnej. Pamiętasz schemat wzrostu roślin? Ta sama zasada branchingu, czyli tworzenia się kolejnych rozgałęzień, obowiązuje w naszych płucach. Nawet spirale naszego DNA zachowują złote proporcje. Molekuła DNA, czyli kwasu deoksyrybonukleinowego, ma 34 angstremy długości na 21 angstremów szerokości dla każdego pełnego cyklu podwójnej helisy DNA. 34 i 21 to kolejne liczby Fibonacciego, więc ich stosunek to phi. Podział komórki rakowej. Użyto tutaj poklatkowej mikroskopii konfokalnej, żeby pokazać dokonujący się podział komórki rakowej, czyli po prostu mitozę komórkową. DNA pokazano w kolorze czerwonym, a błona komórkowa ma kolor niebiesko-zielony, turkusowy. Okrągła komórka w środku spirali ma średnicę 20 mikronów. Zdjęcie jest autorstwa Kwan Chung Su z London Research Institute. W muzyce znamy kanon D. Pachelbela. Słyszysz go teraz. Zapis nutowy skonstruowany jest według liczb Fibonacciego, a którego reminiscencje można odnaleźć w wielu współczesnych utworach muzycznych. Posłuchajmy fragmentów zabawnego występu Roba Parowoniana na temat kanonu Pachelbela. Kanał Roba i cały film można bez problemu odnaleźć na YouTube.
It's a very popular piece of music. I'm sure you all know it, but I'll sing the melody right now. Just yeah, Pachelbel's Canon in D. You hear them every day. I don't know, I went to my step-nephew-in-law's 8th grade graduation, and their graduation song was a song by Vitamin C. No. As we go on, we'll remember. La da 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 da. So on the drive home, I turned on some classic rock, some Aerosmith. There was a time when I was so broken-hearted. La da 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 da. So I got home, I thought I'd clear my mind with some folk music. No. Listen, children, to my story. It was written long ago. They do Pachelbel just like everybody does Pachelbel, just to torment me. I don't even go to Taco Bell anymore because it sounds too close. And if he would just stay away from music that I loved, it would be better, but he won't. He is shameless. He will follow me to the ends of the earth. I went to Horde Festival thinking, no, he couldn't possibly follow me to the Horde Festival. But you know who was at the Horde Festival? Blues Traveler. So that means that Pachelbel was also at the Horde Festival, because I was suck it in, suck it in, suck it in, we're in Berlin or in Tin, make it a spread move, and then you're in. Da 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 da. So I figure I'm going to listen to punk rock for the rest of my life. No dice. Do you have the time to listen to me whine?
You know I'm getting really bored, 'cause all songs have the same damn chords. Punk music is a joke, it's really just Baroque. Am I just paranoid? Na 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 na. I wanna push you around, well I will, I will. I wanna push you down, well I will, wow. It's been good living with you. In my machine head is better than the rest. My machine head is better than the... See the stone set in her eye, see the thorn twist in her... I'm all out of faith, this is how I feel, I'm cold and I'm shamed, lying naked on the floor. He was a boy, she was a girl, could it be any more obvious? We're not gonna take it. No, we ain't gonna take it. On your mark, get set, and go now. Got a dream and we just know now. No woman, no cry. When I find myself in times of trouble, Parker Bell's always following me. I'll see you in hell, Parker Bell. Oh, Parker Bell, Parker Bell. I'll see your ass in hell. I'll see you in hell, Parker Bell. Thank you so much, Penn State. Enjoy the rest of the show. Thanks.
O złotej proporcji wiedzieli jeszcze przed Fibonacci'm starożytni Grecy. Oto ateński Partenon. O stosunku phi wspomina matematyk grecki Euklides w swojej pracy Elementy. Nie nazywa go co prawda złotym, bo ta nazwa została wprowadzona przez Martina Ohma w XIX wieku, ale definicja się zgadza, Euklides przedstawia odcinek podzielony we właściwym stosunku. A tutaj Egipcjanie, zobacz proporcje, jakie występują w piramidach. Katedra Notre Dame w Paryżu. Mona Lisa. Ostatnia Wieczerza. Wenus z Milo. Wenus Botticellego. A to pentagram i znowu proporcje Fibonacciego. Skrzypce. Logo Apple. Logo iCloud. iPod. Logo Toyoty. Logo Pepsi. W Kabale, czyli mistycyzmie judaizmu, każdej literze w Biblii odpowiada cyfra, stąd można zsumować wartości liczbowe poszczególnych wyrazów. Słowo oznaczające ogród Edem, Kadam, po zamianie na cyfry daje wartość 144. Drzewo wiedzy w Edemie, Itzachaim, daje 233. 233 i 144 to liczby Fibonacciego. Podzielone przez siebie dają 1618 phi. Przepraszam za wymowę tych słów, jeśli nie była do końca poprawna, no ale żaden ze mnie hasyd. Arka Przymierza. 2,5 podzielone przez 1,5 to 1,666. To dość dobre przybliżenie phi, to samo, które uzyskamy, dzieląc wyrazy ciągu 5 przez 3. Arka Noego. Stosunek 50 łokci do 30 Znowu ten sam. A co z liczbą 666, którą większość ludzi kojarzy jako biblijną, a która pochodzi z Apokalipsy świętego Jana? Ta bestia to tak zwany antychryst opisany przez Jana w Apokalipsie, a jego liczbą jest właśnie 666. Co ciekawe, jeżeli policzymy sinus kąta 666 stopni, to otrzymamy liczbę widoczną na ekranie, co stanowi połowę liczby minus phi. Liczbę tą otrzymasz także licząc kosinus 216 stopni, a 216 to 6 razy 6 razy 6. A tutaj relacja trygonometryczna sinusa 666 stopni do phi rozrysowana graficznie. Jeżeli już jesteśmy przy Apokalipsie, to przejdźmy do wiersza mówiącego o liczbie zbawionych. 144 liczba Fibonacciego, a także 12 do kwadratu. Sprytnie zdefiniowane, bo pokoleń Izraela w Biblii jest właśnie 12, zresztą tuż po tym wersie następuje ich wypisanie, a w Kabale 1000 to zawsze wyrażenie znacznej mnogości. Trójkąt Pascala. Być może znasz ten twór matematyczny. Jeśli nie, to na animacji pokazano zasadę jego tworzenia. Okazuje się, że w trójkącie Pascala również występują liczby Fibonacciego. Uzyskamy je, dodając do siebie elementy leżące na pokazanych prostych. Dużą literą grecką phi oznaczamy stosunek kolejnych większego wyrazu ciągu Fibonacciego przez mniejszy. Oznaczmy małą literą phi stosunek mniejszego wyrazu ciągu do większego. Ten pierwszy to rzecz jasna 1618, a ten drugi stosunek będzie równy 0,618. A teraz kilka ciekawych zależności matematycznych pomiędzy nimi. Istnieją metody analizowania zachowania rynków finansowych metodami opartymi na ciągu Fibonacciego. Nazywa się to harmonic trading. Czy są to skuteczne algorytmy? Cóż, niestety nie dysponuję odpowiednim doświadczeniem, aby odpowiedzieć na to pytanie. A teraz dokonajmy wyznaczenia reszty z dzielenia wyrazów Fibonacciego przez dowolną liczbę całkowitą. Niech to będzie na przykład 7. Wyznaczanie reszty z dzielenia w matematyce nazywamy modulo. Reszta z dzielenia 1 przez 7, ani jedna siódemka nie mieści się w jedynce, a reszty jest 1. Dla 8 mamy resztę 1, w 13 mieści się jedna siódemka i reszty jest 6. I tak dalej wyznaczmy modulo 7 dla każdego wyrazu widocznego na ekranie. Zauważymy występowanie cykliczności. Widzimy sekcję tych samych liczb co 16 wyrazów. Ten okres liczbowy będzie się tak powtarzać co 16 w nieskończoność. Taki okres liczbowy nazywamy w matematyce okresem Pasano, a co ciekawe, Pasano to tak naprawdę pseudonim nikogo innego jak Leonarda Fibonacciego. Okresy Pasano występują dla modulo z dowolnej liczby, tyle że mają różną długość dla różnych liczb. Co ciekawe, dodawanie do siebie uzyskanych reszt z dzielenia także spełnia zasadę ciągu. Na przykład tutaj. 1 plus 1 to 2, 1 plus 2 to 3, 2 plus 3 5 i teraz 5 plus 3 to 8, ale my liczymy modulo 7, a reszta z dzielenia ósemki przez 7 to 1. 1 plus 6 daje 7, a to oznacza, że reszta z dzielenia 7 przez 7 jest 0.
I tak za każdym razem będzie to spełnione. Czyli znowu, nawet dla dzielników ujawnia się reguła sumowania. Jest to przykład fraktalnej natury ciągu Fibonacciego. Fraktale to figury mające powtarzający się rekurencyjnie kształt w miarę poruszania się w głąb figury. Mówimy o tej własności samopodobieństwo. Fragmenty figury oglądane w odpowiednim powiększeniu wyglądają tak samo jak obiekt pierwotny sprzed powiększenia. Jest jeszcze jeden przykład zapisania ciągu Fibonacciego jako fraktal. Weźmy zapis binarny kolejnych liczb Fibonacciego, zaś dla lepszej przejrzystości każde zero zastąpimy białym punktem, a każdą jedynkę czarnym punktem. Stworzymy w ten sposób wydłużający się ku dołowi trójkąt, którego elementy powtarzają się fraktalnie. Pozostaje sobie odpowiedzieć na pytanie dlaczego? Dlaczego te reminiscencje ciągu Fibonacciego są tak wszechobecne w rzeczywistości, która nas otacza? Czy jest to rezultat postępującej optymalizacji dokonującej się w procesie ewolucji w organizmach żywych, czy w metodzie empirycznej, czyli prób i błędów w dziełach człowieka? W sztuce czy muzyce może jest to próba wprowadzenia do dzieła harmonii na podobieństwo tej występującej w naturze? A może jest to dowód na inteligentny zamysł twórcy wszechświata, swoisty odcisk palca Boga? Cóż, nie wiem, <laughs> nie mam pojęcia. Jestem tylko programistą, który lubi matematykę. Jeżeli już gdzieś dopatrywałbym się w cudzysłowie dowodu na istnienie Boga, czy też jego odcisku palca, to raczej przyjrzałbym się naszemu DNA. I nie chodzi tylko o to, że spełnia ono złote proporcje, czy że jest obecne w każdym organizmie żywym. To właśnie w DNA jest zapisany swoisty blueprint naszego wzrostu i rozwoju, więc spełnienie złotej proporcji przez organizmy żywe zapisane jest tak naprawdę właśnie w DNA. W jednej komórce zapisany jest projekt utworzenia całego ludzkiego ciała, czyli około 100 bilionów nowych komórek. Każda komórka mieści w sobie łańcuch DNA o długości prawie 2 metrów. Gdyby spróbować wypisać całą informację zawartą w DNA, pisząc w tempie 200 znaków na minutę, to zajęłoby to 29 lat, oczywiście bez żadnej przerwy. Gdyby rozwinąć łańcuchy DNA z wszystkich komórek jednego ludzkiego ciała i ułożyć w linii prostej, to osiągnęlibyśmy długość równą od Ziemi do Słońca, razy 600. DNA zawiera mechanizmy wbudowanej samokorekcji błędów dzięki odpowiednim enzymom. Zasadniczo materia nie ma możliwości spontanicznego kreowania informacji. To informacja definiuje powstawanie materii. Musi zostać zapisana jako pierwsza. Stanowi podstawowy budulec świata. Trzeba tu zapoznać się ze współczesną fizyką kwantową, teorią pola kwantowego i teorią strun. Czyli na początku jest słowo, można by rzec, parafrazując Biblię. Dla mnie to jest największy, w cudzysłowie, dowód na inteligentne pochodzenie świata, a nie jego spontaniczną kreację. Ale to tylko moja dygresja, nie będę się silił na udzielanie odpowiedzi na pytania, na które tak naprawdę nikt odpowiedzi nie zna. Daleki jestem od tego. Za to dziwi mnie jedno. Nikt nie powiedział mi o ciągu Fibonacciego i złotej liczbie w czasie mojej nauki w szkole. Natrafiłem na ciąg Fibonacciego zupełnie przypadkiem, przy okazji zajmowania się programowaniem. Nikt nie wspomniał o nim przez 8 lat szkoły podstawowej, 5 lat technikum, na studiach inżynierskich, magisterskich, jak i doktoranckich. A ta wiedza przecież bywa całkiem przydatna, na przykład trywialna sprawa, jako programista webowy tworzę szablon witryny internetowej.
Znając złote proporcje, będę w stanie użyć phi przy projektowaniu odpowiednich wymiarów, tak żeby stworzyć layout, który będzie na poziomie podświadomości wydawał się odbiorcy bardziej harmonijny, zrównoważony, słowem piękniejszy. Przypuszczam, iż architekci, inżynierowie projektujący wygląd np. samochodów, czy ludzie pracujący w reklamie muszą być świadomi istnienia złotego podziału. Nie wiem, może ja jestem już za stary, może teraz już uczą tego w szkole, tutaj musiałbyś się wypowiedzieć ty, drogi widzu. Czy pokazano ci liczbę phi podczas zajęć szkolnych? Ja sam jako nauczyciel informatycznych przedmiotów zawodowych zawsze opowiadam o nim przy okazji omawiania tablic w programowaniu. Osobiście jednak uważam, że ciąg Fibonacciego i złotą liczbę powinno się pokazać uczniom już w szkole podstawowej. Młody człowiek, który zobaczy te zależności, uświadomi sobie wszechobecność matematyki. Może nie wypowie więc nigdy zdania typu uczę się tej matematyki, ale nie wierzę, że może mi się to do czegoś przydać na co dzień. Nie powie tego, bo zda sobie sprawę z faktu, iż matematyka jest królową nauk i alfabetem wszechświata, że inkarnację matematyki odnajdzie w biologii, sztuce, muzyce, architekturze, inżynierii, a nawet kiedy spojrzy za okno na pokryty kwiatami teren, czy po prostu w lustro. Drobny reminder, myślę, że nie mogło go zabraknąć przy okazji tego filmu. Zajmując się teorią liczb, nie wolno nam utracić matematycznego rygoru. Oto fragment filmu Pi 3.14, który najlepiej to obrazuje.
Order underlying every Go game. Maybe that pattern is like the pattern in the stock market. The Torah, this 216 number.
This is insanity, Max.
Or maybe it's genius. I have to get that number.
Hold on, you have to slow down. You're losing it. You have to take a breath. I mean, listen to yourself. You're connecting a computer bug I had with a computer bug you might have had in some religious hogwash. If you want to find the number 216 in the world, you will be able to find it everywhere. 216 steps from your street corner to your front door, 216 seconds you spend riding on the elevator. When your mind becomes obsessed with anything, you will filter everything else out and find that thing everywhere. 320, 450, 22, whatever. You've chosen 216 and you will find it everywhere in nature. But Max, as soon as you discard scientific rigor, you're no longer a mathematician. You're a numerologist.
Jeżeli temat wydał Ci się interesujący, to zapraszam do innego filmu na moim kanale. Jest to piąty odcinek kursu programowania w C++, który opracowałem. Pokazuję w nim, jak stworzyć program komputerowy wyznaczający jak największy wyraz ciągu Fibonacciego. Udało się policzyć 23 601 wyraz ciągu, największy, jaki zdołał policzyć komputer przy użyciu standardowych typów wbudowanych w C++.
Ten wyznaczony przez program wyraz widzisz teraz na ekranie. A tymczasem pozostaje mi już tylko się pożegnać. Dziękuję za dotrwanie aż do tego momentu. Do usłyszenia w innych produkcjach. Pozdrawiam serdecznie.